Ja sobie myślę, rany, na globus wystarczy popatrzeć, gdzie jest San Francisco. Zresztą byłem już w San Francisco, a nigdy nie byłem w Miami, więc go przekonałem, że Miami jest lepszym pomysłem i w ogóle obok jest Orlando i pójdziemy do Marcina Gortata i tak dalej, więc e, prezent mam z głowy.
Hmm. Hmm.
Myślę, że młody był zachwycony. Mm, Pogoda nie dopasowała, więc te ciepłe wakacje to tak sobie. E, Natomiast czy się zwróciło? W jakimś tam pewnie stopniu się zwróciło, może całkowicie, może nie. Zobaczymy na sam koniec bilans.
A jak ty sobie myślisz o tego typu materiałach właśnie, jakie realizujesz, to co jest celem końcowym w realizacji tego? No bo rozmawialiśmy o Pandorze, że no de facto ona się rozmyła, nic z tego nie wyniknęło, no bo ani tu nikt nie poszedł siedzieć i gdzieś tam ci ludzie wracają do przestrzeni publicznej, to co jest twoim celem, kiedy ty nagrywasz materiał taki jak o Caroline i o Krzyśku Porowskim?
Ojej, głupio to zabrzmi, ale moja własna satysfakcja. Zazwyczaj jak coś robię, to moją główną motywacją jest to, żebym sam uznał to za fajne. I raczej nie przejmuję się tym, czy inni to uznają za fajne, bo
Mhm.